Bo ja bym na przykład Stroka nie chciał mieć znajomych, nie? Więc ja bym go wyrzucił, jak go nie chcesz. Ja bym go nie chciał, ale to... Może być? Zostawić Stroka w znaj? Czyli może być, no dobra. Kocham Mikalo. Nagrajmy filmik. Ty mi wbijasz setny level, a ja ci niszczę konto. A, że ty, że ja. <laughs> Ja i to dole nie wkurwiaja mnie, już nie rozumiesz nic, a ty, co ja pi to L. Idę pa. Dobra, pa. Jak nie zrozumiesz jeszcze chaos, to wybuchnę kurwa mać. Jak można być takim <laughs> No przestań, no tak piszesz dziwnie. Wsadzasz to nywejchy. Co to jest nejfy? Napisz do mnie, jak mnie zrozumiesz. Rak to nie pisz raku. A i w co to znaczy? Fato na i. A, to mi chodziło o to. A, mi chodziło o to, że masz to na IG. <laughs> Masz to na IG. O to mi chodziło. Masz to na IG. Fa to na IG, czyli masz to na IG. To się dużo. <gasps> Program się zepsuł. Ojej, oj. <laughs> To jest BSP. Zepsuło się, poczekaj. W ogóle dał... Okej. <laughs> Cięcie, cięcie. Cięcie, cięcie. Cięcie proszę tam zrobić.